12 marca na hali AZS Uniwersytetu Zielonogórskiego odbyło się spotkanie z kandydatem na prezydenta, Rafałem Trzaskowskim. W centrum uwagi równość, bezpieczeństwo i godność kobiet. Kandydat zapowiedział walkę z luką płacową, równe traktowanie oraz lepszą ochronę zdrowotną dla kobiet.
Dzień dobry, witam serdecznie. Wita Rafała Trzaskowskiego, Zielona Góra. Witam serdecznie najlepszego kandydata na prezydenta Polski. Jesteśmy tutaj razem. Jest moc, jest energia, jest z nami Rafał Trzaskowski. Wspaniała chwila. Rafał, wspieramy cię. Wygramy te wybory, wygrasz te wybory. Potrzebujemy prezydenta doświadczonego, wrażliwego, empatycznego, prezydenta samorządowca. Rafał Trzaskowski, prezydentem Polski. Wygramy to!
Przede wszystkim koncentruje się na bezpieczeństwie, przede wszystkim koncentruje się na kwestiach związanych z gospodarką, na równości pomiędzy miastami, miasteczkami, Polską wsią w całej Polsce, dlatego że to są te tematy, o których rozmawiają Polki i Polacy właściwie codziennie, dlatego że świat jest coraz bardziej zwariowany, mniej pewny.
Zapytaliśmy również obecnych na spotkaniu uczestników o wrażenia.
No bardzo, bo po raz pierwszy byliśmy na takim właśnie spotkaniu z młodym, rokującym dobrze na przyszłość prezydentem. Jestem pewien na 100%, że to będzie nasz prezydent.
Ogólnie przyszłam tutaj zobaczyć, jak się to będzie wszystko prezentowało, jak to będzie zorganizowane i ja ogólnie się nie zagłębiam zbytnio w politykę, ale jak już miałam właśnie, jakbym miała już wybierać kandydata, to raczej nie byłby to Rafał Trzaskowski. No i przyszłam po prostu tutaj zobaczyć, jak to się będzie prezentować i no.
Naprawdę było bardzo ciekawie. Spodziewałem się, że spotkanie będzie trochę przynudzające, jednak naprawdę bardzo mi się podobało.
Bardzo dobre spotkanie. Pan prezydent Rafał Trzaskowski mówił o tym, co ważne i istotne. Przede wszystkim o prawach kobiet, ale także podkreślał swoją przynależność do wspólnoty samorządowej i to jest niesamowicie ważne i istotne.
Wrażenia bardzo dobre, ale uważam, że spotkanie trwało krótko i nie było pytań.
Tego pan żałuje, że nie było pytań.
No myślę, że przy takim spotkaniu powinny być, to by było rozsądniejsze.
Ogólnie nie przemawiało do mnie ono całkowicie, dlatego że Rafał Trzaskowski nie prezentuje do końca moich poglądów. Przyszedłem tutaj bardziej ze względu ciekawości i zobaczenia, jak wyglądają wiece wyborcze wszystkich kandydatów, ponieważ odwiedziłem już wcześniej Sławomira Mentzena i Grzegorza Brauna. Przyszedłem również zobaczyć po prostu trochę odmianę, jak to może się prezentować.
Myślę, że było bardzo inspirująco, bardzo fajnie i cieszę się, że przyszłam.
Czy to twój pierwszy raz, jak jesteś na takim wiecu?
Tak, mój pierwszy raz.
Proszę Państwa, powiem krótko. Spotkanie bardzo emocjonujące, bardzo treściwe, na temat, bez żadnego owijania w bawełnę i jestem przekonany, że Rafał Trzaskowski wygra. Tak tylko powiem. Jeszcze pozwonię Rafałowi na szczęście, bo to jest Z mojej kolekcji. Kolekcja liczy ponad 800 sztuk. Nie pozwolono mi wejść z workiem, <laughs> ale teraz Rafałowi zadzwonię. I to wszystko. Dziękuję bardzo. Miłej pracy.
I całym sercem jestem za Rafałem. Taka prawda.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo silne wrażenie osobowość pana Trzaskowskiego. To, co mówił, to nie były jakieś opowiadania i liczę na to, że to jest do realizacji. I cóż, do przodu.
Równość płac, bezpieczeństwo zdrowotne i silniejsza pozycja kobiet to jedne z kluczowych punktów programu Rafała Trzaskowskiego.